Witajcie, kolejne pytanie od Was. Doszliśmy do punktu, w którym nie wiem, jak reagować. Mianowicie chodzi o konkretne sytuacje. Moja córka, pięć lat, jest z reguły nieśmiałym dzieckiem. Bardzo lubi tańczyć i dlatego pomyślałam, że zapiszę ją na taniec dla dzieci. Ona jednak kompletnie nie chce tam chodzić. Powiedziała, że pójdzie dwa razy, żeby zobaczyć i więcej nic. W tym tygodniu w ogóle nie chce iść. Mam wrażenie, że blokuje się, widząc obce dzieci. Nie wiem, czy powinnam jakoś ją zachęcać, czy po prostu dać jej zdecydować samej. Czy można jakoś sprawić, żeby dziecko było odważniejsze, czy przyjdzie to z czasem? Ona także na przykład nie mówi nikomu dzień dobry ani do widzenia. Wiem, to pewnie śmieszne, że na to zwracam uwagę, ale zastanawiam się, czy to jest u niektórych dzieci normalne. Próbowałam jej już wytłumaczyć, że pani będzie smutno, jak jej nie odpowiesz, ale też nie pomogło. No dobrze, więc yy, myślę sobie, że yy, w takiej sytuacji, kiedy dziecko jest troszeczkę tak nieśmiałe, wycofane, yy, kiedy krępuje się w sytuacjach społecznych, kiedy się wycofuje z różnych aktywności, to pierwsza rzecz, na jaką warto zwrócić uwagę, naprawdę nie stosujmy takich komunikatów, że jeżeli ty zrobisz coś nie okej, to komuś będzie przykro, ktoś się zezłości, ponieważ niechcący tylko możemy pogorszyć sytuację. Dzieci takie wrażliwe, które mm, nie mają odwagi, często właśnie w kontaktach i w relacjach z innymi ludźmi, absolutnie nie potrzebują jeszcze bardziej zwracać uwagi na to, uważaj, co robisz, uważaj, co inni sobie pomyślą, co inni powiedzą. Wręcz przeciwnie. Żeby ćwiczyć pewność siebie dziecka i zachęcać do bardziej odważnych aktywności, to u dzieci takich nieśmiałych, lękowych, wstydliwych yy, warto wzmacniać taki naturalny egocentryzm. Yy, Warto wzmacniać wyrażanie złości, asertywność, ekspresję. Dawać dziecku zgodę na to, żeby właśnie zachowało się czasami niezgodnie z zasadami i regułami, ponieważ takie dziecko potrzebuje troszeczkę pewnej zachęty, żeby odblokować różne swoje przekonania o świecie, o sobie, co mi wolno, czego nie wolno. Być może dziecko, twoje dziecko jakoś nadmiernie się wstydzi, przejmuje właśnie innymi ludźmi, przejmuje się tym, jak wypadnie, czy będzie dobrze oceniona. I tutaj warto ćwiczyć taki sposób myślenia i wchodzenia w relacje z ludźmi, żeby bardziej skupiła się na swoich potrzebach, na tym, co jej sprawia radość, co jest frajdą, Żeby skupiła się bardziej na tym, jak ona przeżywa relacje i czego oczekuje w danej sytuacji, niż na tym, jak to inni odbiorą, jak oni będą się czuli. Yy, więc myślę sobie, że warto z córką ogólnie też rozmawiać o tym, jak ona doświadcza tych sytuacji, co czuje, co sobie myśli o innych ludziach, o sobie. I tak łagodnie, serdecznie z nią rozmawiać, tłumacząc, że wszyscy ludzie oczywiście są ważni, ale tak naprawdę bardzo istotne tutaj jest, jak my się czujemy, co dla nas jest ważne, co byśmy chcieli osiągnąć, żeby cieszyć się tym, co robimy. I tu bym zachęcała właśnie może do poczytania jakichś książek na temat złości, asertywności, żeby gdzieś przerobić różne sytuacje i dać dziecku większe pozwolenie do wyrażania swojego buntu, swojej niezgody, do większej ekspresyjności, do takiej bardziej odważnej komunikacji. Myślę, że możemy też swoją postawą modelować pewne sytuacje i w relacjach na co dzień gdzieś rozmawiać o emocjach, wyrażać swoją złość. Mówić, o, ale mi to zezłościło, ale ta pani mi tutaj dokuczyła i bardzo mi się to nie podobało. I tak jej odpowiedziałam, żeby dziecko mogło troszkę uczyć się różnych zachowań społecznych, które właśnie modelują asertywność, odwagę, gdzieś pilnowanie swoich granic, bronienie tego swojego terytorium. Więc zamiast podkreślać tak na co dzień wagę tego, że inni ludzie są tacy ważni, że trzeba być empatycznym, że trzeba zawsze wszystkich szanować i brać pod uwagę ich potrzeby i samopoczucie, to w wypadku, w przypadku dzieci nieśmiałych, lękowych, wycofanych, w zasadzie powinniśmy modelować troszeczkę inne podejście. Tak do przodu, tak, żebyśmy mogli wyrażać odważnie, asertywnie nasze zdanie i to, że nam się coś nie podoba, że ktoś coś zrobił nie okej i zareagowaliśmy w taki właśnie sposób. Więc to jest taka droga, tak? Nie podkreślamy yy, takich jakichś przekonań, nie budujemy w dziecku, że musi się wycofać, uważać, bać, tylko że ma prawo być odważne, asertywne, ma prawo powiedzieć na głos wyraźnie, jak coś jej się nie podoba, jak czegoś nie chce.
I jeśli chodzi o ten taniec, to czy zmuszać, czy nie zmuszać, absolutnie to nie, nie tędy droga. No, zaczęłabym od rozmowy, co takiego się dzieje. Yy, najpierw może o takich zasobach i radości, tak? Co jest fajne, dlaczego ona lubi taniec, jak się wtedy czuje, jak chciałaby to rozwijać, czy to jest przyjemne, w którym kierunku chciałaby ten taniec ćwiczyć. Yy, a potem bym zapytała jej, co takiego się dzieje, że właśnie jakoś się blokuje, że nie podoba jej się tam w tej grupie, czy ona sobie zdaje sprawę, co to takiego jest, że nie może tej swojej pasji w tym miejscu realizować, żeby o tym porozmawiać, żeby mogła nazwać to, czego doświadcza, to, czego czuje, to, co czuje i, i, i co tam właściwie się dzieje, a potem jakoś y, porozmawiać o tym, co może zrobić, żeby poczuć się lepiej, swobodniej w tym miejscu, co by jej pomogło odważyć się, y, nawiązać relacje może z innymi dziećmi, czy, czy z tą panią prowadzącą. I takie pomysły można wspólnie gdzieś sobie omówić, zapisać i potem zachęcić dziecko, żeby wypróbowało, czy to jej pomogło. A jeżeli nie pomoże, to oczywiście nie zmuszać, tylko dać jej czas na to, żeby mogła do pewnych decyzji dojrzeć, czy w odpowiednim momencie rozwijać swoje pasje. Wtedy, kiedy będzie na to gotowa, poczuje się jakoś bardziej swobodnie, komfortowo, kiedy już te umiejętności swoje w relacjach z ludźmi wyćwiczy. No tak więc powodzenia.